Witamy ponownie w Hinkley Point C, gdzie 12 tysięcy osób pracuje nad budową pierwszej brytyjskiej elektrowni jądrowej od ponad 30 lat.
Arabia Saudyjska planuje zbudować miasto przyszłości.
Świat jest świadkiem jednych z najbardziej ambitnych i przełomowych projektów budowlanych w historii.
Wyborcy powiedzieli, że chcieli tej kolei dużych prędkości, 400 mil.
Urzędnicy chcą ustalić, czy 4 miliardy dolarów z funduszy podatników powinny nadal być przeznaczone na tę część projektu.
Od wartej 130 miliardów dolarów kolei dużych prędkości w Kalifornii po futurystyczną Line w Arabii Saudyjskiej, te megaprojekty zmieniają nasze postrzeganie przyszłości. Ale to dopiero początek. Na całym świecie ogromne przedsięwzięcia, takie jak wart 95 miliardów dolarów Xiong'an Smart City, całkowicie przekształcają krajobraz. W zaledwie 7 lat powstało tam 3000 budynków, a ulice zostały zaprojektowane cyfrowo, aby usprawnić ruch dla służb ratunkowych. Te megaprojekty kształtują świat, jaki znamy. Dziś przyjrzymy się największym inwestycjom, które są w budowie w 2025 roku. Przygotuj się na odkrycie najdroższych i najbardziej przełomowych projektów, które przechodzą do historii. Numer 15. Burj Binghatti. Zaczynamy od absolutnego szczytu. Dosłownie. Burj Binghatti w Dubaju ma stać się najwyższym na świecie wieżowcem mieszkalnym, przesuwając granice luksusowego życia na nowe wyżyny. Wznosząc się na 557 metrów, ten architektoniczny cud nie tylko zdominuje panoramę Dubaju, ale także zdobędzie tytuł najwyższego budynku mieszkalnego w historii. Jeśli marzysz o penthouse'ie w chmurach i życiu na zawrotnych wysokościach, to może być twój wymarzony dom, o ile masz odpowiednie konto bankowe. Zaprojektowany we współpracy Binghatti Properties i Jacob & Co., ten lśniący drapacz chmur czerpie inspirację z jubilerskiego kunsztu, a jego dach wieńczy korona ze szklanych paneli przypominających diamenty. Każdy detal krzyczy przepychem, od 104 pięter ultraluksusowych apartamentów po bogato zdobione wnętrza. A z wyceną projektu na 5,5 miliarda dolarów to nie jest zwykły budynek, to manifest luksusu. Choć nie ma oficjalnego potwierdzenia, czy kupujący otrzymają w prezencie zegarek Jacob & Co. lub super samochód, to jeśli stać cię na jeden z tych penthouse'ów, raczej nie musisz się tym martwić. Numer 14. Burj Azizi. Kolejny megawieżowiec, który wzbogaci wciąż ewoluującą panoramę Dubaju, to Burj Azizi.
Sięga gwiazd i po ukończeniu ma stać się drugim najwyższym budynkiem na świecie. Mierzący imponujące 725 metrów, ten wielofunkcyjny drapacz chmur pomieści apartamenty, ekskluzywne centrum handlowe oraz luksusowy hotel, co daje mu przewagę pod względem różnorodności. W przeciwieństwie do Burj Binghatti, który jest wyłącznie budynkiem mieszkalnym, Burj Azizi będzie służył zarówno mieszkańcom, jak i odwiedzającym, oferując światowej klasy udogodnienia pod jednym dachem. Z budżetem wynoszącym 2,7 miliarda dolarów, ten projekt ponownie przekształci panoramę Dubaju po ukończeniu w 2028 roku. Mimo że nie pobije rekordu wysokości, to brakuje mu zaledwie 105 metrów do Burj Khalifa, co i tak daje mu powody do dumy. Numer 13. BART Silicon Valley, faza 2. Teraz przenieśmy się do Stanów Zjednoczonych, gdzie jeden z najbardziej ambitnych projektów transportowych w Kalifornii rozszerza system komunikacji publicznej w rejonie Zatoki. BART Silicon Valley faza 2. Ten wart 12,2 miliarda dolarów projekt infrastrukturalny przedłuży sieć BART do centrum San Jose i Santa Clary, co będzie prawdziwym przełomem dla codziennych pasażerów. Choć przedłużenie ma tylko 9,7 km długości, jego wpływ będzie ogromny, ponieważ usprawni połączenia między Doliną Krzemową a resztą obszaru zatokowego. Dlaczego więc trwa to tak długo? To nie jest zwykłe rozszerzenie sieci kolejowej. Wymaga wydrążenia gigantycznego tunelu o pojedynczej nawie pod gęsto zaludnionymi obszarami miejskimi, precyzyjnie omijając istniejące rurociągi kanalizacyjne, sieci energetyczne i infrastrukturę podziemną. Dodatkowo zagrożenie trzęsieniami ziemi w rejonie Zatoki sprawia, że techniki budowlane muszą spełniać najwyższe standardy bezpieczeństwa. Zamiast tradycyjnego systemu dwutorowego, inżynierowie wykorzystują nowatorską konstrukcję tunelu o pojedynczej nawie, co czyni ten projekt pierwszym systemem metra w USA wdrażającym tę metodę. Prace tunelowe będą prowadzone 24/7, aby uniknąć opóźnień, ale nawet przy nieustannej pracy zakończenie projektu planowane jest dopiero na 2036 rok. Po ukończeniu to nowoczesne przedłużenie ma obsługiwać ponad 54 tysiące pasażerów dziennie, sprawiając, że podróżowanie po rejonie Zatoki stanie się płynniejsze niż kiedykolwiek. Numer 12. Mumbai Ahmedabad High Speed Rail. Teraz przenosimy się do Indii, gdzie powstaje przełomowy projekt transportowy. Pierwsza w kraju kolej dużych prędkości łącząca Mumbai i Ahmedabad. Kosztująca zawrotne 15 miliardów dolarów, ta 500-kilometrowa linia kolejowa skróci czas podróży z 8 godzin do zaledwie 2 godzin, rewolucjonizując połączenie między tymi dwoma kluczowymi ośrodkami gospodarczymi.
W przeciwieństwie do tradycyjnych linii kolejowych, większość trasy Mumbai-Ahmedabad High Speed Rail zostanie poprowadzona na estakadach, omijając zatłoczone obszary miejskie, drogi i rzeki. W Mumbaju część trasy przebiegnie nawet pod wodą na odcinku 2 km, co będzie pierwszym tego typu rozwiązaniem w Indiach. Mimo że jest to sztandarowy projekt premiera Narendry Modiego, postępy były powolne z powodu sporów dotyczących wykupu gruntów, co opóźniło rozpoczęcie budowy do 2020 roku. Jednak Indie nie realizują tego przedsięwzięcia same. Japonia zaangażowała się w finansowanie, projektowanie i budowę kolei dużych prędkości, udzielając 12 miliardów dolarów pożyczki na urzeczywistnienie tej wizji. Pierwszy odcinek linii ma zostać oddany do użytku w 2026 roku, a po pełnym ukończeniu będzie stanowić historyczny krok naprzód dla indyjskiej infrastruktury transportowej. Numer 11. Rozbudowa lotniska JFK. Teraz przenosimy się do Nowego Jorku, gdzie lotnisko JFK, jedno z najbardziej ruchliwych na świecie, przechodzi gigantyczną transformację, aby sprostać rosnącej liczbie pasażerów. W 2023 roku JFK obsłużyło 62 miliony podróżnych, co oznacza wzrost o 12% w porównaniu z rokiem poprzednim. Jednak pomimo ogromnego ruchu, lotnisko od dawna boryka się z przeludnieniem, przestarzałą infrastrukturą i chaosem organizacyjnym. Właśnie dlatego ruszyła ta wielomiliardowa modernizacja. Jaki jest cel? Przekształcenie JFK w nowoczesny węzeł komunikacyjny o zwiększonej przepustowości do 75 milionów pasażerów rocznie do 2030 roku. Główną atrakcją projektu jest nowy Terminal One o powierzchni 223 tysięcy metrów kwadratowych, który zastąpi terminale 1 i 2 i będzie obsługiwał wyłącznie loty międzynarodowe. Sam ten 23-bramkowy megaterminal pochłonie połowę całego budżetu inwestycji. Ale to nie koniec zmian. Planowane są ogromne rozbudowy innych terminali, całkowita przebudowa sieci dróg wokół lotniska oraz poprawa komfortu podróżnych na każdym etapie podróży. Chociaż budowa miała ruszyć w 2020 roku, opóźnienia przesunęły harmonogram. Teraz, gdy prace wreszcie się rozpoczęły, projekt nadal ma szansę zakończyć się do 2030 roku. To ambitny termin, ale jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, JFK wkrótce dorówna najnowocześniejszym lotniskom na świecie. Numer 10. ITER.
Teraz porozmawiajmy o czymś naprawdę niesamowitym. Projekcie tak skomplikowanym, że nazywa się go najbardziej ambitnym eksperymentem naukowym w historii ludzkości. Oto ITER, Międzynarodowy Eksperymentalny Reaktor Termonuklearny, gigantyczna współpraca 35 krajów, której celem jest odtworzenie mocy Słońca tutaj na Ziemi. Przy oszałamiającym koszcie 25 miliardów dolarów ITER ma na celu rozwój technologii fuzji jądrowej, która, jeśli się powiedzie, może zapewnić niemal nieograniczone źródło czystej energii. W przeciwieństwie do tradycyjnych reaktorów jądrowych opartych na rozszczepieniu, fuzja generuje ogromne ilości energii przy minimalnej ilości odpadów, ale sprawienie, by działała, to prawdziwe wyzwanie. Wewnątrz reaktora naukowcy muszą podgrzać plazmę wodorową do niewiarygodnych 150 do 300 milionów stopni Celsjusza, to 10 razy więcej niż temperatura jądra Słońca. Największy problem? Utrzymanie i stabilizacja plazmy na tyle długo, by można było pozyskać z niej energię. To niezbadane terytorium i nikt nie ma pewności, czy się uda, ale jeśli tak, ITER może na zawsze zrewolucjonizować produkcję energii. Budowa wciąż trwa, a kluczowe etapy projektu planowane są na lata 30. XXI wieku. Na razie pozostaje to najdroższy i najbardziej ryzykowny eksperyment, jaki kiedykolwiek podjęto. Numer 9. Nowa kolej w Sydney. Teraz przenosimy się do Australii, gdzie Sydney przechodzi transportową rewolucję dzięki zupełnie nowemu systemowi metra. Znany jako Sydney Metro, ten ogromny projekt kolejowy obejmuje 4 linie, 46 stacji i 116 km torów, całkowicie zmieniając sposób, w jaki mieszkańcy poruszają się po mieście. Sercem sieci jest flota szybkich, w pełni zautomatyzowanych pociągów bez maszynistów, kursujących co 4 minuty w godzinach szczytu, co czyni ten system jednym z najbardziej wydajnych na świecie. Budowa metra pod największym miastem Australii to jednak nie lada wyzwanie, zwłaszcza przy drążeniu tunelu pod zatoką Sydney Harbour. Wymagało to użycia nowoczesnych maszyn drążących TBM, w tym jednej nazwanej Kathleen, na cześć Kathleen Butler, kluczowej postaci w budowie mostu Sydney Harbour Bridge. Kathleen wydrążyła dwa tunele o długości 1 kilometra pod zatoką, sięgając głębokości 40 metrów poniżej poziomu morza. Każdy tunel został zaprojektowany w systemie dwunawowym, co pozwala pociągom poruszać się w oddzielnych korytarzach, zwiększając efektywność i bezpieczeństwo. Choć wiercenie zakończyło się w 2020 roku, pierwsza faza projektu została oddana do użytku już w 2019 roku. Druga faza, łącząca Central Business District z południowo-zachodnim Sydney, ma zostać otwarta w tym roku, a dwie ostatnie fazy zostaną ukończone do 2030 roku. Jeśli mieszkasz w Sydney, daj nam znać, jak nowa linia metra wpłynęła na miasto. Numer 8. LNG Canada.
Przenosimy się do Kanady, gdzie realizowany jest jeden z największych prywatnych projektów inwestycyjnych w historii kraju LNG Canada w Kitimat w Kolumbii Brytyjskiej. Ten wart 31 miliardów dolarów megaprojekt ma na celu przekształcanie gazu ziemnego w formę ciekłą na eksport, czyniąc Kanadę kluczowym graczem na globalnym rynku energetycznym. Zakład będzie obejmował terminal morski, bocznicę kolejową oraz dwa ogromne zbiorniki magazynowe, z których każdy ma pojemność 225 tysięcy metrów sześciennych. Po uruchomieniu będzie w stanie przetwarzać 14 milionów ton skroplonego gazu ziemnego LNG rocznie. Liczba ta może przełożyć się na miliardowe przychody. Gaz ziemny będzie transportowany 630-kilometrowym rurociągiem z północno-wschodniej Kolumbii Brytyjskiej, następnie skraplany i eksportowany głównie na rynki azjatyckie, gdzie rośnie zapotrzebowanie na czystsze alternatywy dla węgla. Europa również wyraziła zainteresowanie importem LNG, jednak to azjatyccy nabywcy pozostają na razie największymi klientami. Rozpoczęcie operacji planowane jest na 2025 rok, a testowe uruchomienia ruszą jeszcze w tym roku. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, LNG Canada może na nowo ukształtować kanadyjski sektor energetyczny, wzmacniając zarówno gospodarkę, jak i bezpieczeństwo energetyczne kraju na dziesięciolecia. Numer 7. Grand Paris Express. Teraz przenosimy się do Francji, gdzie realizowany jest jeden z największych projektów infrastrukturalnych w Europie – Grand Paris Express. Ta wart 35 miliardów dolarów rozbudowa paryskiego metra to prawdziwy przełom, który obejmuje dodanie czterech nowych linii, 200 km torów oraz 68 nowych stacji, modernizując system transportowy miasta na XXI wiek. Jednym z kluczowych elementów projektu jest integracja lotnisk Charles de Gaulle i Orly bezpośrednio z rozszerzoną siecią metra, co zapewni podróżnym wygodny dostęp do centrum Paryża. Jednak to przedsięwzięcie to nie tylko usprawnienie codziennych dojazdów. Prace są przyspieszane, aby zdążyć na globalny termin – letnie Igrzyska Olimpijskie 2024 w Paryżu. Jednym z najpilniejszych ulepszeń jest linia 14, która zostaje przedłużona, aby połączyć lotnisko Orly z centrum miasta. To kluczowe połączenie dla odwiedzających podczas Igrzysk Olimpijskich. Linia ta zapewni również bezpośredni dostęp do najważniejszych obiektów olimpijskich, w tym Wioski Olimpijskiej i Stade de France. Pierwotnie otwarcie przedłużonej linii 14 planowano na 2027 rok. Jednak prace zostały przyspieszone i teraz zostanie ona uruchomiona na miesiąc przed rozpoczęciem igrzysk. To ogromny kamień milowy dla całego projektu. Jak ujął to prezes RATP, operatora transportu publicznego w Paryżu, linia 14 będzie służyć igrzyskom, ale igrzyska dobrze przysłużyły się linii 14. Numer 6. Hinkley Point C.
Zlokalizowana w Wielkiej Brytanii, jest pierwszą nową elektrownią jądrową budowaną od 3 dekad. Ten wart 57 miliardów dolarów megaprojekt ma docelowo dostarczać energię do 6 milionów domów, jednak jego realizacja jest naznaczona opóźnieniami, przekroczeniem budżetu i wyzwaniami regulacyjnymi, co sprawia, że termin ukończenia pozostaje niepewny. Początkowo koszt inwestycji szacowano na 22 miliardy dolarów, ale kwota ta wzrosła ponad dwukrotnie z powodu wielu czynników, w tym komplikacji związanych z Brexitem, pandemii COVID-19 oraz konieczności dostosowania europejskiego projektu reaktora do brytyjskich regulacji. Budowa elektrowni rozpoczęła się w 2018 roku i mimo znaczących postępów obecnie jest opóźniona o 4 lata, a przewidywana data ukończenia to 2031 rok. Jeśli projekt się powiedzie, Hinkley Point C może odegrać kluczową rolę w zmniejszeniu zależności Wielkiej Brytanii od paliw kopalnych i zapewnieniu długoterminowej stabilności energetycznej. Jednak z powodu wielokrotnych opóźnień wielu zastanawia się, czy elektrownia kiedykolwiek zostanie ukończona na czas i w ramach budżetu. Numer 5. High Speed 2. Pozostajemy w Wielkiej Brytanii, gdzie realizowany jest jeden z najbardziej kontrowersyjnych i kosztownych megaprojektów w historii kraju – High Speed 2, czyli HS2. Początkowo ta kolej dużych prędkości miała połączyć Londyn, Birmingham, Manchester i Leeds, rewolucjonizując podróże w całym kraju. Jednak rzeczywistość okazała się daleka od pierwotnych założeń. Koszty wymknęły się spod kontroli, rosnąc z początkowych 47 miliardów dolarów do zawrotnych 84 miliardów i to mimo cięć kluczowych odcinków trasy w celu ograniczenia wydatków. Trasy do Manchesteru i Leeds zostały skasowane, a jedyny odcinek pozostający w budowie to połączenie Londynu z Birmingham. Choć ten fragment skróci czas podróży do zaledwie 49 minut, wielu krytyków twierdzi, że pierwotna wizja projektu została całkowicie rozmyta. HS2 miało pobudzić rozwój gospodarczy poza Londynem, jednak opóźnienia, decyzje polityczne i sprzeciw społeczny znacząco osłabiły jego wpływ. Pierwotnie ukończenie projektu planowano na 2026 rok, ale obecnie ograniczona wersja fazy 1 ma zostać oddana do użytku między 2029 a 2033 rokiem. Przy rosnącej niepewności przyszłość kolei dużych prędkości w Wielkiej Brytanii wciąż pozostaje niewiadomą.
Numer 4. Xiongan New Area. Chiny nie boją się gigantycznych projektów infrastrukturalnych, ale jedna z najbardziej ambitnych inwestycji urbanistycznych w historii kraju jest właśnie w budowie Xiongan New Area. Z szacowanym budżetem wynoszącym 80 miliardów dolarów, to miasto przyszłości powstaje od podstaw, aby odciążyć przeludniony Pekin. Tym, co wyróżnia Xiongan na tle innych miast, jest inteligentny i ekologiczny projekt. Zostanie wyposażone w cyfrowe drogi automatycznie dostosowujące ruch, infrastrukturę opartą na sztucznej inteligencji, zautomatyzowane systemy reagowania kryzysowego oraz w pełni zrównoważone rozwiązania energetyczne. Na przykład w przypadku pożaru platforma operacyjna miasta natychmiast obliczy optymalną trasę dojazdu dla strażaków, uwzględniając aktualne warunki na drogach. Od rozpoczęcia budowy zaledwie 7 lat temu ukończono już ponad 4000 budynków, w tym parki przemysłowe, centra zaawansowanych technologii, szkoły i stacje kolei dużych prędkości. Obecnie Xiongan zamieszkuje ponad milion osób, ale szacuje się, że do 2035 roku liczba ta wzrośnie do 5 milionów, czyniąc je jednym z najbardziej innowacyjnych miast w Chinach. Numer 3. Chuo Shinkansen. Teraz przenosimy się do Japonii, gdzie powstaje jeden z najszybszych pociągów na świecie – Chuo Shinkansen. Ten wart 100 miliardów dolarów pociąg magnetyczny połączy Tokio z Osaką, osiągając zawrotne prędkości do 500 km moc 311 mph. Zamiast tradycyjnych torów pociąg będzie unosić się tuż nad nimi dzięki lewitacji magnetycznej, eliminując tarcie i zapewniając płynną, ultraszybką podróż. Projekt podzielono na dwie fazy. Faza 1, odcinek Tokio-Nagoya, którego ukończenie pierwotnie planowano na 2027 rok, został opóźniony z powodu kwestii środowiskowych. Faza 2, odcinek Nagoya-Osaka, ma zostać ukończony do 2037 roku. Największe wyzwanie? Tunele. Około 86% trasy między Tokio a Nagoją przebiegać będzie pod ziemią, co wymaga ogromnych prac tunelowych przez góry i miasta. Główną przeszkodą stała się prefektura Shizuoka, która odmówiła zatwierdzenia budowy, obawiając się, że drążenie tuneli zagrozi lokalnym źródłom wody. W rezultacie faza 1 może zostać opóźniona aż do 2034 roku. Jednak pojawiła się nadzieja. Po niedawnej rezygnacji gubernatora Shizuoki nowa administracja może odmienić sytuację. Jeśli projekt ruszy do przodu, Japonia ponownie stanie się światowym liderem w dziedzinie kolei dużych prędkości. Numer 2. Kolej dużych prędkości w Kalifornii. Wracamy do USA, gdzie Kalifornia realizuje jeden z najdroższych megaprojektów w historii. Kolej dużych prędkości o długości 800 km Z szacowanym kosztem wynoszącym 128 miliardów dolarów, sieć ta połączy największe miasta, a pociągi osiągną prędkość 300 km 2 km/h. Cel? Skrócenie czasu podróży między San Francisco a Los Angeles do zaledwie 2 godzin i 40 minut. Szybciej niż samochodem i bardziej ekologicznie niż samolotem. Jednak mimo poparcia wyborców w 2008 roku postępy są boleśnie wolne. Początkowy budżet wynoszący 33 miliardy dolarów wzrósł ponad trzykrotnie, a procesy sądowe, kwestie środowiskowe i spory o grunty doprowadziły do wieloletnich opóźnień. Faza 1, odcinek Merced-Bakersfield, ma zostać otwarta w 2030 roku, natomiast pełna trasa San Francisco-Los Angeles wciąż nie ma określonej daty ukończenia. Zwolennicy argumentują, że Kalifornia potrzebuje nowoczesnego systemu kolejowego, podczas gdy krytycy wskazują na niegospodarność i rosnące koszty. Niezależnie od opinii, jeśli projekt zostanie ukończony, może zrewolucjonizować podróże w Kalifornii i stać się wzorem dla przyszłych kolei dużych prędkości w USA. Numer 1. NEOM. Gigantyczny projekt wart 1,5 biliona dolarów. To może być tylko saudyjski NEOM. Ten niesamowity zbiór futurystycznych inwestycji ma całkowicie odmienić pustynię i wybrzeże. Gwiazdą projektu jest The Line, o którym zapewne już słyszałeś. Jednak najnowsze doniesienia wskazują, że plany związane z The Line zostały drastycznie ograniczone. Pierwotnie miała mieć 170 km długości, ale według raportu Bloomberga, powołującego się na anonimowe źródło, do 2030 roku powstanie jedynie 2,4 km. Początkowy plan zakładał, że do tego czasu w The Line zamieszka 1,5 miliona osób, ale teraz liczba ta może wynosić zaledwie 300 tysięcy. Historia opisana przez Bloomberga była szeroko komentowana, jednak saudyjski minister finansów zdementował te informacje, twierdząc, że wszystkie projekty w ramach NEOM będą realizowane zgodnie z harmonogramem. Prawda wyjdzie na jaw dopiero z czasem, ale kontrowersje uwidaczniają głębsze problemy. Budżet NEOM na 2024 rok napotkał trudności w zatwierdzeniu, co wskazuje na finansowe wyzwania związane z tak ogromnym przedsięwzięciem. Dodatkowo wysoka rotacja pracowników sugeruje wewnętrzne problemy, a jeden z kontrahentów ujawnił, że zerwał kontrakt o wartości 100 milionów dolarów z tym Petrostate'em. Malcolm O., dyrektor generalny Solar Water, powiedział, że początkowo dołączył do projektu, aby pomóc w realizacji celów związanych z energią odnawialną The Line, ale odszedł, gdy dowiedział się, że lokalne wioski są wyburzane, by zrobić miejsce dla inwestycji. To nie pierwszy raz, gdy pojawiają się obawy o prawa człowieka związane z NEOM.
W zeszłym roku ONZ podniosła alarm w sprawie planowanych egzekucji trzech mężczyzn aresztowanych za sprzeciw wobec przymusowych wysiedleń. Jak dotąd wyroki nie zostały wykonane i miejmy nadzieję, że nigdy nie będą. Saudi Vision 2030 ma na celu zdywersyfikowanie kraju i jego gospodarki. Budowa The Line oraz innych projektów w ramach NEOM trwa, a niektóre z nich stoją przed jeszcze bardziej napiętymi terminami. Górski kurort Trojena ma gościć zimowe Igrzyska Azjatyckie w 2029 roku. Najnowsze nagrania udostępnione przez NEOM pokazują, że prace są w toku, ale wciąż pozostaje wiele do zrobienia. Na południu luksusowy kurort na wyspie Sindalah ma zostać otwarty jeszcze w tym roku i tam postępy są bardziej zaawansowane.
NEOM to zdecydowanie największy megaprojekt realizowany obecnie na świecie. Jego skala jest oszałamiająca, a nowe informacje pojawiają się nieustannie.
Co sądzisz o tych projektach? Uważasz, że pieniądze są wydawane rozsądnie? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.